Witam w Stajni Złotej Podkowie, odcinku siedemdziesiątym trzecim. W sezonie czternastym albo piętnastym. piętnastym. Przepraszam, nie chciało mi się już siebie wyciągać z przyczepy. Tu jest głupio, ale muszę tu siedzieć. Jestem przywiązana, jak widzicie. No więc jedziemy na szczepionkę. Muszę to powiedzieć Selen. Nie, Pianka, nie idź nigdzie. Muszę. Nie powiedziałam jej nic o żadnych szczepionkach. O, Pianka, tak się cieszę, że jesteś. Jestem. Słuchaj, jedziesz na szczepionkę. Co to jest? Biją ci zastrzyk, żebyś była odporna. O nie, nigdzie nie chcę jechać. Już musisz. Nie ma wyboru. Nie chcę. Trzeba. Nie, nie mogę tego odwołać. Słuchaj, pani Renata nauczyła się końskiego, więc może słyszeć naszą rozmowę. To jest takie przykre. Przepraszam, że ci o tym nie powiedziałam. Och, Pianka, nie twoja wina. Nie chcę tam jechać. Och, to nie jest moja wina. Naprawdę, to moja. Nie powiedziałam ci nic o szczepionkach. Tak to byś pewnie nie przyszła. Ale wiem, to ja. Może ja się lepiej usunę, nie ty. Nie, Pianka! Pianka, dostaniesz wielką karę. Słuchaj, nie chcę żadnej kary. Jak mnie nie będzie, to i kary. Słuchaj, ja sobie nie życzę, żebyś nie, nie szła. Słuchaj, jesteś moją jedyną koleżanką. Oni są niefajni. Po prostu ty jesteś jedyna w swoim rodzaju. No wiem. W sumie, może zostanę dla ciebie. Naprawdę. Dziękuję. No dobrze, nie ma sprawy, ale posłuchaj jednego. Nie pisz przy zastrzyku, naprawdę, wszystko będzie dobrze. Dobrze, Pianko, posłucham twoich zasad, żebyś, żeby tylko zostać w tej stajni i z tobą być. No, dzięki. Naprawdę jesteś najlepszą przyjaciółką, jaki, jaką kiedykolwiek znałam. Lepszą od Cucu, lepszą od innych. Lepszą od Wanilka i Jabłuszka, naprawdę. A kto to jest ja- Wanilek i Jabłuszko? To moi najlepsi, przyja- najlepsi przyjaciele. Ale od teraz ty nim, ty nią jesteś. Ojejku, naprawdę dziękuję ci. Ach, nie ma żadnej sprawy. Ach, Pianka, jesteś najlepsza. Mm, mm. O nie, co to jest? Jedziesz na zastrzyk, nie martw się! Pianka, już nie krzycz za nią. Mm. Pianka, wracaj tu, natychmiast! Już jestem. Słuchajcie, specjalnie. Ona nie jest na mnie zła w ogóle. Tak postępuje przyjaciółka prawdziwa. O, naprawdę jest moją najlepszą przyjaciółką. Wierz mi, mamo. Wierzę. Tymczasem u Selen.
No chodź, Selen. Już dam ci zastrzyczek. No nareszcie światełko. Nie ściąg... Albo dobra, ściągniemy czapraczek. Selen, zamknij proszę oczy. Dlaczego? Słuchaj, będzie zastrzyk. Wiem, Pianka mi wszystko tłumaczyła. Wiem, to jest okropie, okropne okropieństwo. Mam coś na ten temat. Dam sobie zastrzyk. Dam, żebyś mi zas- dała zastrzyk. Naprawdę jesteś mądra i cieszę się, że w ogóle chociaż jedna potrafi taka być. Teraz ci to tutaj. I już będzie dobrze. Naprawdę przeżyłaś to ślicznie. W porównaniu z innymi końmi byłaś prze, prze, przegrzeczna. Nigdy nie widziałam takiego źrebaczka. Wszystkie się wyrywają, a co dopiero duże konie. Duże konie są grzeczniejsze, ale źrebak? Sobie pomyśleć. No, bo tak już jest. I tak będzie. No, postaram się. Zrobię wszystko dla Pianki, żeby tylko była moją koleżanką. No, najlepsze przyjaciółki nierozłączki. Tak, to właśnie my. Kilka minut później. Ale się cieszę. Pianka będzie nadal moją przyjaciółką, ale nie wiem, jak tam z tym zastrzykiem. Trochę mnie to boli. Nie wiem, co to ma z tym wspólnego, ale obawiam się, że nic. Nawet ładnie tutaj jest. W sumie sobie pomyśleć, że tu są okna. Ale na szczęście są otwarte. Och, mam wielki pomysł. Mm, zanim przyczepa ruszy. Hopa. Ło. Wysiądę z niej i wejdę do drugiego wagonu. Ha. Żeby zobaczyć, co to jest. O nie! Co się stało? Miałam zaraz wrócić! No nie! Muszę zobaczyć, co to za drzwi i dokąd prowadzą. Pip, pip. Gdzie one prowadzą? A! Mm.
O kurczę, ale mi się kręci w głowie. Ach. Ciekawe jak tam Selen. <gasps> Co to za drzwi? Stań, Karol, szybko! Selen! Gdzie ty jesteś? Selen! Ach, nie. Brr. Wszystko jest okej. Nie ma, nie, nie, nie trzeba się niczym martwić, pani Renato. Jestem, ale chciałam zobaczyć, dokąd prowadzą te drzwi, bo chciałam wejść do tego wagonu, zobaczyć, dokąd prowadzą. Oj, Selen, już nigdy tego nie rób. Przysięgasz? Przysięgam. Nigdy bym tego nie zrobiła, gdybym wiedziała, dokąd prowadzą. Dobrze, już cię wprowadzę. Ale nic ci się nie stało? Nie, nawet małej drzazgi sobie nie wbiłam. To dobrze. O kurczę, drzwiczki się ułamały. To pewnie od tego, że tak wyskoczyłaś. Jakby ktoś nie wiedział, to drzwiczki tak trzeba przyczepić mocno tutaj, żeby tak ciachnęło, bo inaczej nie będzie. A teraz poczekajcie sekundkę. Ja tutaj ubiorę jej kantarek. No pięknie, Selen. Bądź grzeczna i nie uciekaj. Dobrze, pani Renato, postaram się. Więc, Selen, ja już wsiadam. Pip, pip. Już, nareszcie są. Selen, ty już sobie wyjdziesz, zamknij tylko, proszę, przyczepę. Dobrze, pani Renato. O kurczę. Selen, Selen, przeżyłaś zastrzyk? Tak, przeżyłam, Pianko. Wszystko jest w porządku, nie szarpałam się w ogóle. Renata może potwierdzić. Nie musi nic potwierdzić. Ja to będę wiedziała. Na pewno najlepsza przyjaciółka by mnie nie okłamała. No, dzięki. O kurczę, złamało się. Tam, gdzie ja gdzieś jestem i coś robię, to wszystko się łamie. O nie. Nie chcę tego głupiego kantaru. Pani Renato, niech pani mi pomoże. Już podchodzę. Co się stało, Selen? Przyczepa się odluzowała. A, jest w porządku, nic się nie stało, Selen. Ściągnąć ci to? Tak, oczywiście. Dziękuję pani. Pani jest naprawdę miła, pani Renato, w porównaniu z tym, gdzie byłam dzika i nie miałam nic. O, nie martw się. Po prostu o tym nie myśl, Selen. Dobrze, pani Renato.
Ja już tutaj przychodzę. Hop. Pianka! Jak było? Wszystko okej. Pani Renata mnie pochwaliła, że żaden źrebak nigdy taki grzeczny nie był. To się cieszę. Słuchaj, coś mnie tam ciągnie. Muszę tam iść. Zaraz wrócę, dobrze? Dobra. Ech, nie wiem, czemu muszę tutaj iść. Wow, jak ja to zrobiłam? Ech, co to ma znaczyć? I dokąd to wszystko prowadzi? Ach, może pójdę sprawdzić. Co wy na to? Resztę dowiecie się w następnym odcinku. Do zobaczenia!